Hej, twoje dzieciaki się ciągle biją? Czy wiesz, że jeśli jedno z rodzeństwa jest chłopcem, to jego naturalny instynkt hormonalny dotyczy po prostu przepychania się, czyli przez dorosłych rozumiane to jako bicie. Aby chłopiec nie miał tendencji do bicia, czyli do agresji, fajnie jest, aby z innym mężczyzną, z tatą, wujkiem, dziadkiem, kolegami po prostu się przepychał. To ich ciała potrzebują takiego trochę mocniejszego dotyku. A jeśli jest to dziewczynka, to sprawdź, czy jej agresja nie wynika po prostu z większej ilości testosteronu, a jeżeli dziewczynka i chłopiec biją się już agresywnie, sprawdź, jakie informacje i zgodę na ten temat otrzymują od świata. A ty znasz takie rodzeństwo, które się nie bije? Koniecznie daj mi znać w komentarzu.